Złom dobry wszystkim, trzydziestego w sobotę, trzydziestego kwietnia. Odpoczywam sobie w domu z kalendarzem. Dzisiaj kalendarz będzie pokazywany, ponieważ związane, związane to będzie z filmikiem. Stwierdziłem, że dawno nie było słynnego siorbnięcia zawodowego, więc dzisiaj, aby podtrzymać tradycję, dokonam owego siorbnięcia zawodowego. Widzów o słabych nerwach proszę o wyciszenie waszych urządzeń. Także uwaga, uwaga. Ach, nawet wyszło siorbnięcie. O co chodzi? O co chodzi, moi drodzy? Czemu ja ten film w ogóle nagrywam? Nagrywam ten film dlatego, ponieważ e, zauważyłem, że na mój ulubiony kanał recyklingowy, czyli Kumple Odzysku, Kumple Odzysku, to jest ten kanał. Link będzie pod filmem na pewno. E, zwalnia tempo troszkę, zwalnia tempo. Napisałem dzisiaj kilka es em esów do Adriana. Jest to Adrian i jest tam też Bercik, także ich jest ich dwóch, to są kumple Odzysku. I pod filmikiem, który oglądałem dzisiaj, tam stwierdzili, że od nowego miesiąca będą robić filmy tylko wtedy, kiedy będą mieć czas, bo to tylko zabawa i tak dalej. Więc ja chciałbym trochę, nie wiem, dać coś od siebie dla nich, ponieważ Adrian y, wiele razy dał od siebie dla mnie coś. No i zachęcam Was, moi drodzy widzowie, abyście zasubskrybowali ten kanał. Zachęcam Was. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, napiszcie jakiś fajny komentarz chłopakom na zachętę. I tak sobie pomyślałem, że no jest majówka, zbliża się majówka, jutro będzie już, właściwie to już dzisiaj jest, ale oficjalnie od jutra, od pierwszego do trzeciego maja jest majówka. I dzisiaj trzydziestego Kumple Odzysku mają dwieście siedemdziesiąt dwie subskrypcje. dwieście siedemdziesiąt dwie subskrypcje. I pomyślałem sobie tak, wiecie, że jak, jeżeli przez całą majówkę, czyli pierwszego maja, drugiego maja, wiecie, że jest drugiego maja Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej? Kto wie, jaka to jest flaga Rzecz-, Rzeczpospolitej Polskiej, jakie ma kolory? Ciekaw jestem, czy wiecie. I trzeciego maja, do trzeciego maja, do północy, jeżeli Kumple Odzysku osiągną pięćset subskrypcji, pół tysiąca, to ja uroczyście przyrzekam, że pójdę do Castoramy, kupię nową szlifierkę kątową, nie na akumulator, na kabel taką zwykłą, ale nową. Do tego dziesięć tarcz kupię i wyślę, zrobię konkurs. Zrobię konkurs z tej okazji i wyślę jednej osobie. Jeżeli do trzeciego maja do północy kanał Kumple Odzysku, o, znikło mi tu coś. A coś się przestawiło, bo to na klawiaturze leży mój kalendarz ciężki dość. Jeżeli do trzeciego maja do północy kanał Kumple Odzysku osiągnie pięćset subskrypcji, pół tysiąca, ja idę do Castoramy czy do podobnego sklepu, kupuję nową szlifierkę kątową plus dziesięć tarcz i robię konkurs z tej okazji. Będę świętował <laughs> pięćset subskrypcji kanału Kumple Odzysku, więc zachęcam wszystkich drogich widzów, aby, aby zasubskrybowali ten kanał, zachęcili chłopaków do działania, żeby napisali fajny komentarz, żeby dali lajka. A z okazji tego filmiku mam też małą nagrodę dla Was. Najlepszy komentarz otrzyma ode mnie taki oto śrubokręcik, screwdriver po angielsku. <laughs> To jest taki w kształcie płatka śniegu, to są różne końcówki, takie, o, teraz widać, takie imbusy jakby. Jest też krzyżakowa końcówka i taki płaski jakby śrubokręt. Taki śrubokręcik wygra najlepszy komentarz pod tym filmem. I to też chyba, nie wiem, może drugiego maja rozstrzygnę, tak? Kto to wygrał. I tej osobie wyślę ten mały gadżet złomowy. No i moi drodzy, wszystkiego dobrego. Od zawodowego miłej majówki Wam życzę. Pamiętajcie o kumplach, odzysku. Dodajcie im trochę skrzydeł, co? Aby, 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 no, aby ten kanał się rozwinął. Taki jest mój motyw, jak już wspominałem, i ja bym go zasubskrybował, ale już subskrybuję także. <laughs> Mam nadzieję, że, że akcja się powiedzie i że będę musiał iść do tego sklepu i kupić tą szlifierkę i komuś podarować. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego, do następnego. Zakończę może siorbnięciem popołudniowej kawusi, bo siorbnięcie czasami być musi. Ach, do następnego, do następnego.